Szukam nauczyciela i mistrza. Niech przywróci mi wzrok, słuch i mowę. Niech oddzieli światło od ciemności. Niech jeszcze raz nazwie rzeczy i pojęcia. Mam 24 lata. Ocalałem, prowadzony na rzeź. Tadeusz Różewicz, pseudonim Satyr, partyzant Armii Krajowej. Jego twórczość literacka naznaczona była piętnem wojny. Stanisław Grochowiak powiedział o nim: po wojnie nad Polską przeszła kometa poezji. Głową tej komety był Różewicz, reszta to ogon.